Słuchajcie, w tym roku jest 25 lat działania Caritas w Wolnej Polsce. To jest naprawdę piękny czas. Piękny czas i wiele, wiele dobra, które dzięki Caritasowi się wydarzyło.
To są nuty nadziei, to jest wielka symfonia codziennej pomocy. Caritas.
Ale teraz słuchajcie, to jest bardzo teraz ciekawa rzecz. Wyciągnijcie wszystkie iPhony, jakie macie i różne inne Samsungi, i różne inne, bo teraz robimy coś bardzo ciekawego. Chcieliśmy uchodźcom z Iraku, którzy są w Libanie, przesłać także nutę od nas. Jaka to może być nuta? Nuta polska. I słuchajcie, poproszę ludzi z chóru, niech zamachają do mnie, kto śpiewał w jakimkolwiek chórze, kiedykolwiek. Chodźcie tu pod scenę, chodźcie, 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 chodźcie do nas. Chodźcie do nas. I wiecie, co zrobimy teraz? Kto zgadnie, co teraz zrobimy dla... Prześlemy dla nich polską nutę. A co się teraz śpiewa w okresie od 24 grudnia do 2 lutego? Co się śpiewa? Kolendy! Zaśpiewamy jakąś kolendę? A jaka jest taka najmocniejsza polska kolenda? Bóg się rodzi, tak jest! I zaśpiewamy Bóg się rodzi. Tylko poprosimy, aż chłopaki zostaną nagłośnieni, bo jeszcze nie słyszę chłopaków, tak? Nie słyszę, nie słyszę, nie słyszę. Jeszcze, jeszcze, jeszcze mamy. Wzgardzony. Podnieś rękę, Boże Dziecię! Podnieś rękę!
Dom. Tak pięknego śpiewu chyba dawno nikt nie słyszał tak pięknego śpiewu kolędowego. To jest przesłanie dla naszych braci, że o nich pamiętamy, że o nich myślimy. Zaśpiewaliśmy starą polską kolendę, która mówi najważniejsze prawdy wiary. Teraz jest bardzo ważna chwila też. Poprosimy księdza dyrektora o poprowadzenie modlitwy. Możemy się naprawdę zjednoczyć w modlitwie.
Chciałbym może najpierw podziękować i przypomnieć, że ten, kto śpiewa, dwa razy się modli. Dlatego też dziękuję bardzo organizatorom tego spotkania, panu Marcinowi Pospieszalskiemu, Fundacji Niepodległość, ale przede wszystkim też wszystkim artystom, muzykom, którzy ofiarowali swój czas, swój talent właśnie tutaj dzisiejszego wieczoru. Chcemy być solidarni z tymi, którzy cierpią. Święty Jan Paweł II w Gdańsku w czasie pielgrzymki tłumaczył nam, co to znaczy solidarność. To znaczy brzemiona jedni drugich noście. I dzisiaj chrześcijanie na wschodzie, ale w wielu, wielu krajach cierpią prześladowanie, śmierć, więzienie.
Muszą pozostawiać swoje domy tułaczka. Dlatego też za tą solidarność z naszymi braćmi, w intencji ich, w intencji tych wszystkich, którzy cierpią, odmówimy modlitwę pańską, której nauczył nas sam Pan Jezus Chrystus. Jest to modlitwa, która zawiera w sobie całą prawdę ewangeliczną. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Bóg zapłać, dziękuję bardzo.
I chciałem jeszcze raz podziękować, bo gdyby Caritas nie odpowiedział na wyzwanie, gdyby nie zaryzykował z takimi szalonymi ludźmi jak ja, to by się to nie udało. Dziękujemy jeszcze przede wszystkim wam, że tu byliście. Dobrze. Zostańcie z Panem Bogiem. Zostańcie z Panem Bogiem od nas dla was. Do zobaczenia, słuchajcie, Nuty Nadziei będą grały. Jeszcze będą grały. A 3 lutego tutaj jest koncert, tak? 3 lutego jest tutaj koncert Caritas Warszawska organizuje, tak? Rock Caritas, przyjdźcie!